Od czego zależą zarobki copywriterów? Co musisz zrobić, żeby zarabiać na copywritingu dwa, trzy, pięć, a może sto razy więcej niż dzisiaj? O tym będziemy rozmawiać na końcu. Podam Ci również mega tip, co zrobić, jeśli już dzisiaj masz jakichś klientów, co, co zrobić, żeby od razu podnieść swoje zarobki. Bardzo prosta sprawa, to zajmie Ci dosłownie chwilę, a od razu poczujesz tego efekty. Nie przedłużamy, jedziemy. Zapraszam do oglądania. Bez zbędnego przynudzania przejdźmy od razu do listy. Wypunktowałem sobie siedem czy osiem konkretnych rzeczy, konkretnych elementów, od których zależą tak naprawdę zarobki copywritera. Rzecz pierwsza to mental. Mental, czyli Twoje nastawienie. Chodzi o to, co Ty tak naprawdę myślisz, gdzie w Twojej głowie jest sufit. Jeżeli chcesz zarabiać na copywritingu sto złotych miesięcznie, chcesz tylko sobie minimalnie dorobić do kieszonkowego albo mieć na przysłowiowe waciki, no to tyle będziesz zarabiać. Jeżeli patrzysz szeroko i myślisz sobie, że chcesz zarabiać naprawdę świetne pieniądze, może chcesz zarabiać pięć, dziesięć, może pięćdziesiąt tysięcy na tym, to naprawdę również jest możliwe. Oczywiście ciężko będzie to zrobić od razu, potrzeba do tego różnych kompetencji, doświadczenia, dużo nauki i tak dalej. Natomiast to wszystko jest możliwe, dlatego miej otwartą głowę i gdzieś tam daleko w swoich planach, w swoich celach zastanów się, czy rzeczywiście nie chcesz zarabiać naprawdę świetnych pieniędzy, nawet takich, które zarabia tylko mały procent copywriterów. Bo zauważ, że większość osób jest nastawiona na to, żeby po prostu cokolwiek mm, dorobić. Większość copywriterów y, zarabia niewielkie pieniądze, ale to tylko z tego powodu, że są jakby na to nastawieni, że taki mają po prostu mental, że tyle mi wystarczy. Jeżeli chcesz więcej, to po prostu zacznij od tego, żeby zmienić mental, nastawić się, ukierunkować na większe zarobki. Zresztą taka jeszcze drobna dygresja, ten element działa zawsze. Jeżeli szukasz pomysłów na to, jak zarobić pięćset złotych, tysiąc złotych, no to będziesz gdzieś wokół tego się obracać. Jeżeli szukasz pomysłów, co zrobić, żeby zarobić milion, no to te pomysły będą inne. Trzeba po prostu otworzyć głowę. Ok, jedziemy dwa. Specjalizacja. To również jest bardzo istotny element i zarobki copywriterów zależą od tego. Nieco inaczej to będzie wyglądało, jeżeli nie masz żadnej specjalizacji i po prostu przyjmujesz wszystkie zlecenia, jakie są, ale im ta specjalizacja jest yy, głębsza, im lepszym jesteś ekspertem, czy lepszą ekspertką, na przykład wchodzisz gdzieś głęboko w S E O copywriting, czy w copywriting sprzedażowy, czy w jakiś naming, otwierają się nowe możliwości i te zarobki rosną. Sprawa trzecia, nisza. Nie warto być copywriterem uniwersalnym, copywriterem, który zna się na wszystkim i pisze o wszystkim, no bo wtedy te teksty po prostu nie będą dobre. Zastanów się, co jest Twoją mocną stroną, co lubisz robić.
Co mogłabyś czy mógłbyś robić, nawet gdyby nikt Ci za to nie płacił. Może to jest oglądanie seriali, może to jest y, śpiewanie, może gra na gitarze, y, może robienie zdjęć i tak dalej, i tak dalej. Znajdź swoją mocną stronę, znajdź swoją niszę, znajdź swoją branżę, znajdź swoją kategorię tematyczną i pozycjonuj się jako copywriter z tej dziedziny. Gwarantuję, że to wpłynie na wielkość Twoich zarobków. Sprawa czwarta. Umiejętności sprzedażowe. Jeżeli chcesz mieć dobrych klientów, warto posiadać chociaż podstawowe umiejętności sprzedażowe. Rzeczy, które przydadzą Ci się chociażby podczas wyceny. Możesz po prostu powiedzieć komuś, mój tekst kosztuje trzydzieści złotych, ale możesz to przedstawić w taki sposób, że ktoś za ten tekst zapłaci Ci pięćdziesiąt albo sto, jeżeli będziesz mieć dobrą ofertę. Więc jakby sprytne wycenianie, dobre przedstawianie, pokazywanie wartości, yy, to są rzeczy, które pozwolą Ci zarabiać na Twoich tekstach więcej. Rzecz druga związana ze sprzedażą to na przykład umiejętność robienia upsella. Jeżeli Twój klient chce zamówić od Ciebie artykuł blogowy, no to może zaproponuj mu jeszcze do tego posta na Facebooku, który będzie ten artykuł promował i tak dalej, i tak dalej. Zawsze staraj się coś jeszcze dosprzedać swojemu klientowi. I rzecz trzecia, takie trzy przykładowe elementy właśnie z tego zakresu sprzedażowego chciałem Ci tutaj przedstawić, to robienie follow-upu. To znaczy, jeżeli odezwiesz się do klienta, no to on być może Ci odpowie, może nie odpowie, ale tak naprawdę jeżeli codziennie będziesz się odzywać do dziesięciu klientów, no to pewnie może dwóch Ci odpowie. Ale wtedy właśnie wchodzi follow-up, czyli przypominanie się, czy działamy, czy robimy, proszę o odpowiedź, czekam dalej i tak dalej. I wtedy więcej tych klientów odpowie Ci. I to niezależnie od tego, na jakim etapie negocjacji będziecie. Także trzy takie przykłady: wycena, upsell, follow-up, ale oczywiście tych zagadnień związanych ze sprzedażą jest dużo więcej. Trzeba mieć, posiadać pewne umiejętności sprzedażowe, żeby wchodzić na wyższy poziom copywritingu, żeby zarabiać coraz więcej pieniędzy. Sprawa piąta to jest otoczenie. Naprawdę warto znać innych copywriterów, mieć z kim porozmawiać dokładnie na ten temat, mieć kogoś, kto się będzie motywował, ciągnął do góry, czy odpowiadał, tłumaczył pewne niejasności, jeżeli takie się pojawią. Nie masz takich ludzi w swoim otoczeniu, w swoim, nie wiem, mieście. Nie ma sprawy, bo jest internet, jest masa grup, tak jak choćby nasza grupa na Facebooku, copywriting, jak zacząć, żeby mieć zlecenie już od pierwszego dnia. Znajdź sobie tę grupę na Facebooku, dołącz do niej i bądź w społeczności ludzi podobnych do siebie. Sprawa szósta, doświadczenie. Oczywiście od doświadczenia również zależy to, ile zarabia copywriter. Im to doświadczenie jest większe, no to tym jest wiedza większa, no i można zarabiać więcej. Pamiętaj, cały czas musisz się uczyć jako copywriter. Jeżeli nie uczysz się, nie zdobywasz nowych umiejętności, nie, nie podejmujesz kolejnych wyzwań, no to trudno będzie Ci zarabiać więcej. I sprawa ostatnia, czyli chęci. Naprawdę zastanawiałem się, czy to powiedzieć, ale to jest jednak niesamowicie ważne. Może brzmi trywialnie, brzmi banalnie, ale chęci. Czy chcesz coś więcej? Czy chcesz się rozwijać? Czy chcesz robić kolejne kroki do przodu? Czy naprawdę to robisz? Bo powiedzieć tak, chcę zarabiać więcej, tak, chcę się tego nauczyć, tak, chcę spróbować, to jest jedna sprawa, ale jakie potem za tym idą konkretne kroki? Czy podejmujesz działanie, czy tylko to zostaje w głowie i myślisz sobie, no może kiedyś, jak może jednego dnia mi się zachce, nie zachce się. Musisz po prostu się zmotywować i chcieć, naprawdę, naprawdę tego chcieć. Krótko podsumowując, e, które elementy, jakie elementy wpływają na to, e, czy zarabiasz dużo, czy zarabiasz mało. Jest to mental, jest to specjalizacja, e, jest to nisza, umiejętności sprzedażowe, otoczenie, w jakim jesteś, Twoje doświadczenie i to, jakie są Twoje realne chęci. Króciutko powiem Ci jeszcze, co musisz zrobić, żeby zarabiać więcej. I zacznij po prostu od tego, żeby określić, gdzie jesteś dzisiaj. Czy już coś robisz? Jeśli nie robisz, tylko właśnie się zastanawiasz, myślisz, to jest fajny pomysł, to po prostu zacznij. Natomiast określ tą swoją sytuację. Czy już coś robisz? Ile dziennie piszesz? Ile znaków? Ile tekstów? Ile masz tych zleceń? Ilu masz klientów? Jacy to są klienci? Czy spoko? Czy nie spoko? Zastanów się, co u Ciebie działa, co nie działa. I w drugim kroku zrób analizę i przygotuj plan naprawczy. No bo być może okaże się, że na przykład masz dwóch klientów miesięcznie, no i narzekasz, że mało zarabiasz. No to sprawa jest bardzo prosta, no to musisz mieć czterech klientów. Tak jak tych dwóch klientów pozyskałaś, czy pozyskałeś, zrób to samo i pozyskaj kolejnych. A może jest inna sytuacja, może masz tych klientów na przykład dużo, ale oni mało płacą. No to trzeba by popracować nad elementem, żeby podnieść trochę te stawki, żeby coś może popracować w kwestii wyceny. A może w ogóle nie pozyskujesz klientów, tylko działasz w jakichś innych miejscach i tak dalej, i tak dalej. Określ to, jak wygląda Twój aktualny status, następnie zrób analizę i przygotuj plan naprawczy. Dwie dodatkowe rzeczy. Określ niszę i określ specjalizację. Bez tego naprawdę trudno się rozwijać, bez tego trudno pozyskiwać fajne zlecenia. W jakiej tematyce, w jakiej branży czujesz się mocna, czy czujesz się trochę lepsza niż Twoi znajomi, to już wystarczy, to nie musisz być jakimś super mega ekspertem czy ekspertką. No i pomyśl, w jakim kierunku copywritingowym chcesz się bardziej rozwijać, czy właśnie w S E O copywritingu, czy sprzedażowym, czy może w social mediach i tak dalej, i tak dalej. I teraz y, obiecany tip dla osób, które już mają y, swoich klientów, co zrobić, żeby od razu y, przeskoczyć na y, wyższy poziom. To jest y, wskazówka, którą ja sam kiedyś usłyszałem, sam ją zastosowałem I, i no, no naprawdę działa, po prostu, po prostu działa. Napisz do każdego ze swoich klientów, ze swoich stałych klientów, że podnosisz ceny o dziesięć, dwadzieścia procent, może trzydzieści procent, zależy jak chcesz. I oczywiście może Ci się to wydawać trudne i możesz mieć obawę, że taki klient odejdzie, ale myślę, że nie odejdzie. Często <laughs> jest tak, że nawet jeśli ci klienci odchodzą, to przychodzą inni, lepsi, którzy, z którymi współpraca jest ciekawsza. Natomiast żeby to wszystko przyszło płynnie, łatwo, żeby klient też był z tego zadowolony, to możesz zastosować taki trik i poinformować, że w tym miesiącu przyjmujesz ostatnie zamówienie po tej niższej cenie, więc prawdopodobnie to też, prawdopodobnie to też będzie duże zamówienie, więc już nawet tutaj zyskasz. A klient też będzie przygotowany, że od kolejnego miesiąca będzie już trzeba zapłacić troszeczkę, troszeczkę więcej. Oczywiście dobrze to uargumentuj, dlaczego podnosisz tą cenę, bo na przykład pojawiło się coś nowego w waszym, w Twoim procesie tworzenia treści, a może y, przerobiłaś jakiś nowy kurs, książkę, y, czy może nawet bezpłatne materiały na YouTubie, ale jeżeli dobrze to y, wytłumaczysz, że się cały czas rozwijasz, że teksty są ok, że terminowo jest wszystko dobrze, że nie ma poprawek, o ile oczywiście wszystko tutaj działa właściwie, no to prawdopodobnie klient nie będzie miał większych obiekcji. I ten proces powtarzaj cyklicznie, powtarzaj co, co pół roku przynajmniej, co rok może. Yy, warto to robić, warto podnosić te ceny yy, i po prostu pod tym kątem również się rozwijać. Koniecznie daj znać w komentarzu, z czym masz problem, co Cię powstrzymuje przed tym, żeby zacząć zarabiać na copywritingu więcej, jakie masz blokady, jakie masz problemy, czego nie rozumiesz, z czym sobie nie radzisz. Yy, na te wszystkie Twoje pytania postaram się odpowiedzieć. Być może, jeżeli y, będą jakieś y, bardziej rozbudowane, to nagram również o tym kolejne odcinki na kanale. Dzięki za uwagę, zostaw komentarz i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!